piętnaście, dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I jedziesz pięćdziesiąt, prawy pięć, pięćdziesiąt, prawy trzy długi, do lewy dwa, prawy sześć krótki, do lewy trzy plus, do prawy trzy długi, pięćdziesiąt, lewy dwa, pięćdziesiąt, prawy dwa, do lewy dwa, sto, lewy sześć krótki, do prawy pięć szczytem, siedemdziesiąt, lewy sześć, do prawy pięć krótki, pięćdziesiąt, lewy trzy plus, do prawy cztery, pięćdziesiąt, krótki lewy, do prawy cztery, sto, lewy sześć, do prawy sześć, trzysta prostój, lewy pięć plus, dwieście, lewy cztery plus, do prawy sześć krótki, pięćdziesiąt, lewy trzy plus z drogi, sto prostój, lewy cztery minus długi, do prawy pięć nie tnij, pięćdziesiąt, prawy pięć długi nie tnij, do lewy cztery, pięćdziesiąt, prawy sześć nie tnij, sto, prawy sześć krótki, do lewy sześć, do prawy sześć, siedemdziesiąt, prawy sześć długi, dwieście, lewy pięć, do prawy sześć minus, dwieście, lewy sześć, do prawy sześć, pięćdziesiąt, prawy sześć minus, do lewy sześć, sto, lewy trzy plus nie tnij, do prawy pięć, przechodzi w cztery, do lewy cztery długi, pięćdziesiąt, prawy trzy plus z drogi, sto pięćdziesiąt, lewy pięć nie tnij, dwieście, lewy pięć minus, do prawy pięć nie tnij, sto pięćdziesiąt, prawy pięć plus, dwieście, prawy sześć długi, do lewy pięć długi przechodzi w cztery, do prawy cztery minus, pięćdziesiąt, na szczycie lewy dwa nie tnij, sto pięćdziesiąt, krótki lewy do prawy pięć nie tnij, pięćdziesiąt, za szczytem lewy pięć minus, nie tnij, lewy sześć szczytem, sto prostuj do lewy pięć minus,
Dalej.
za szczytem prawy trzy plus długi, na wyjściu nie tnij, do lewy cztery nie tnij, pięćdziesiąt, lewy sześć krótki, pięćdziesiąt, prawy dwa z drogi, Krótki lewy. Do prawy cztery. Do lewy sześć, krótki, nie tnij. sto, hamuj, prawy jeden.
Cinquecento, dochodzimy.
pięćdziesiąt, wow. Lewy pięć szczytem. siedemdziesiąt, lewy cztery, nie tnij na bramie. pięćdziesiąt, lewy pięć. Do prawy sześć, bardzo krótki. Do prawy cztery szczytem, do lewy sześć. sto, prawy sześć szczytem. Do lewy sześć. pięćdziesiąt, za szczytem prawy sześć. siedemdziesiąt, hamuj. Jedź, jedź za nim, lewy dwa. Krótki prawy. Do lewy pięć, pięćdziesiąt, prawy trzy plus. Do lewy cztery minus. pięćdziesiąt, lewy pięć. Do prawy cztery siodłem. Ostrożnie, sto. Prawy sześć szczyt. sto, lewy trzy.
I tutaj jest mokry.
Tak. pięćdziesiąt, prawy trzy minus z drogi. dwieście, lewy cztery minus. pięćdziesiąt, lewy sześć siodłem. pięćdziesiąt, za szczytem prawy sześć. siedemdziesiąt, za szczytem lewy sześć. dwieście, prawy sześć przechodzi w cztery. pięćdziesiąt, lewy pięć. pięćdziesiąt, prawy sześć. sto pięćdziesiąt, prawy pięć, krótki. Do lewy sześć, krótki. Do prawy sześć. Do lewy sześć. Hamuj, wygrodzenia od lewej.
sto, lewy pięć plus, do krótki prawy, do lewy pięć, do prawy cztery, pięćdziesiąt, lewy sześć, siedemdziesiąt, lewy trzy z drogi, dwieście prostój, prawy sześć, pięćdziesiąt, prawy maks szczyt, pięćdziesiąt, za szczytem lewy sześć, pięćdziesiąt, pięć, prawy pięć, krótki, nie tnij, do lewy sześć, do prawy sześć, krótki, do lewy sześć, krótki, do prawy sześć,
Dalej.
dwieście, krótki prawy, do lewy stodoła,
Dalej.
sto, lewy cztery z uwagą, sto prostój, hamuj lewy trzy, siedemdziesiąt, prawy trzy plus, pięćdziesiąt, prawy sześć, krótki, podwójny i pięćdziesiąt lotna. Ok. Uff.
Fajne to było.